Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bladii, a dzisiaj sobie zagramy w Half-Life Blue Shift. Jest to drugi z rzędu dodatek do podstawowej gry Half-Life. Pierwszym był Opposing Force, a teraz jest Blue Shift i no i teraz może krótko opowiem o tym dodatku. To tak, w tym dodatku, to tak, jest w ogóle ciekawa sytuacja, bo jest sobie Half-Life główny i tam gramy sobie Gordonem Freemanem, jest sobie Opposing Force, tam gramy Shepardem, Adrianem Shepardem, to jest jeden z żołnierzy, a teraz wcielamy się, wcielimy się w Barneya. Tak jest, ten, to jest właśnie ten Barney, który występował między innymi właśnie w Half-Life dwa i dzisiaj się w niego wcielimy, będziemy właśnie grać Barneyem yy, właśnie w grze Half-Life Blue Shift. Barney tutaj jest w Black Mesa, pracuje jako strażnik, co nie? I teraz yy, cała ta sytuacja, cały ten incydent w Black Mesa zostanie właśnie pokazany z jego perspektywy. W podstawce jest perspektywa Gordona, w Opposing Force jest perspektywa żołnierza, a teraz jest pokazana perspektywa em, właśnie zwykłego strażnika, czyli w tym przypadku Barneya, który potem będzie dobrym przyjacielem Gordona. Swoją drogą Barneya dało się zobaczyć grając w Half-Life jeden, podstawkę, był taki motyw, że można było zobaczyć właśnie Barneya i teraz też to będzie pokazane, więc będziecie widzieć, kiedy Gordon widzi właśnie Barneya. A tak poza tym, to muszę powiedzieć, że ja tą serię prowadzę równolegle z grą Opposing, z dodatkiem Opposing Force. Właśnie ten dodatek jest równocześnie nagrywany z grą, z dodatkiem Opposing Force, dlatego że e, tak naprawdę oba dodatki dzieją się w tym samym czasie, mimo że Blue Shift został później wydany w dwa tysiące pierwszym bodajże, a e, Opposing Force w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, to mimo wszystko one się dzieją, jednak cały czas jest ta struktura Black Mesy i postanowiłem, że te dodatki będę prowadzić e, tak w miarę równo, z tym, że Blue Shift jest troszkę krótszy. Przejście Blue Shifta zajmuje nam podobno półtora godziny, kiedy Opposing Force tak do trzech godzin, czyli widać, od razu widać różnicę, dlatego Opposing Force pewnie będę nakręcać troszkę więcej i Blue Shift skończę później, <laughs> powiedzmy. W każdym razie, no jeśli półtora godziny będzie zajmować ta gra, no to trzy party co najwyżej z tego wyjdą, bo jak pamiętacie, ja co pół, pół godziny robię sobie odcinki, więc jeśli tak faktycznie zrobimy, no to raptem trzy party wyjdą z tej gry, no, no co zrobić. Um, ja tą grę oczywiście już kiedyś grałem i ją ukończyłem, ale to było dawno i szczerze mówiąc nie pamiętam. No tyle jeśli chodzi o sam wstęp, myślę, że już wszystko powiedziałem, nie zwlekając zaczynamy. W ogóle zaczynamy Barneyem jeszcze przed y, tym całym incydentem i incydent chyba nastąpi w trakcie, tak mi się wydaje. No cóż, w każdym razie zobaczcie, jak to było z perspektywy Barneya, bo mamy już perspektywę żołnierza. Tam chyba w drugim odcinku, po dwóch odcinkach już jestem. A teraz zobaczycie, jak wygląda perspektywa Barneya. Tak więc nie czekając. New, oczywiście medium. Start.
Good morning, and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the comfort and convenience of Black Mesa residents and visitors to the Black Mesa Research Facility. The time is eight forty-two A M Current topside temperature is ninety-one degrees, with an estimated high today of one hundred and five. The Black Mesa compound is maintained at sixty-eight degrees at all times. This train is inbound from the Area eight topside dormitories to the Central Transit Hub in Area nine. Please keep your limbs inside the train at all times. Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform. In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction. If it is necessary to exit the train, disabled passengers should be evacuated first. Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Chwila ciszy.
If your intended destination is a high-security area beyond Sector C, you will need to board a high-security train at the Central Transit Hub. If you have not yet submitted your identity to the Retinal Clearance System, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be admitted to the high-security branch of the transit system.
Any ideas on the origin of that new sensor? I
If you wish to transfer to the Sector B or C medium security lines, you may do so before you reach the Central Transit Hub at the Area nine security checkpoint. Access to the medium security branch of the transit system is for employees of the Black Mesa Research Facility and authorized visitors only, and requires that you wear your security badge at all times.
Kurczę, mówi i mówi ten automat. Nie wiem w sumie po co.
Hell if I know. Friends like you. Man. Hey, Calhoun. Looks like we're in for a long day today. Have a good one, Calhoun.
No cóż, wysyłają mnie chyba na stanowisko pracy.
This train is now transferring to the Sector C line of the transit system. This is a medium security area of the Black Mesa facility. Be sure to wear your identification badge at all times.
Nie odzywam się dlatego, że cały czas automat mówi. No rozumiecie, o co chodzi. Bo nie chcę, nie chcę przerywać po prostu automaty-, automatowi, więc cały czas pozwalam mu mówić. O, ten fragment możecie, możecie skojarzyć już ogólnie. O, coś się... Nie, myślałem. Zacięło się przez chwilę. Tutaj chyba Gor-, nie, nie, chociaż, chociaż tu chyba Gordonem jechałem już chyba, tak mi się wydaje. No, bo ja ogólnie teraz idę na stanowisko pracy, co nie? Bo teraz jeszcze jest przed...
Now arriving at Area three Security Facilities.
Jeszcze jest przed całym incydentem, więc wiecie, sami widzicie, że wszystko jest elegancko. W ogóle tam był w pewnym, w pewnym momencie był taka śmieszna sytuacja było. Eee... O, to jest moje stanowisko pracy, co nie? Tutaj się otwiera. Była tam w jednym momencie była taka śmieszna sytuacja, bo był ten takie e, most, nie, nie most wodzony, no most wodzony, można powiedzieć, że w ogóle ludzie mieli pierwszeństwo, to jest śmieszne, chyba pociąg, chyba ja powinienem mieć pierwszeństwo, a nie ludzie i to im się powinien zamykać szlaban, ale nie, oni mają pierwszeństwo. No dobra, ja teraz jak właśnie wychodzę jako Barney, wychodzę chyba na stanowisko, tak mi się wydaje. Jak widzieliście, jeszcze jest przed incydentem, co nie, sobie trochę pojeździliśmy. Tak jak wspominałem, ja teraz cały czas nie mówiłem, dlatego że po prostu automat tutaj od, odgórnie nam coś tłumaczył i chciałem, jeśli ktoś chciałby tego posłuchać, moje mówienie automatycznie by to zagłuszyło, więc siedziałem cicho, ale już skończył, więc mogę mówić. Wychodzimy na stanowisko. No i tak wygląda. I teraz y, po trzech godzinach coś zacznie się dziać.
Hold on a minute. The door's not responding to your pass I D. Let me see if I can get it open on this side.
Kojarzycie tego pana? Tak jest, dobrze myślicie, to jest Gordon Freeman!
Okay, I think I got it.
To on! To właśnie on! Widzieliście, to był ten moment! Przypominam, pamiętacie? O, otworzyło się, czyli widzicie, Barney, pamiętacie, jak jecha-, jechaliśmy wtedy jeszcze Gordonem Freemanem swoim, swego czasu, to właśnie po lewej stronie w tym momencie było, było możliwość zobaczenia właśnie Barneya, który właśnie chyba pukał w drzwi. I to jest właśnie ten moment, to właśnie ten moment, kiedy Barney widział Gordona Freemana, Gordon Freeman widział Barneya i to chyba jedyny moment, bo już potem chyba się nie zobaczą ogólnie rzecz biorąc. A teraz Barney będzie przeżywać swoje e, przygody. Jak widzicie, Gordon Freeman dopiero pojechał, więc incydent będzie dopiero za chwilę, tak naprawdę. Ja już tu trochę wam spoileruję, dlatego że zakładam, że jak już y, oglądacie dodatek, więc znacie podstawkę. Y, albo na przykład, jeśli nie znacie, to zachęcam do obejrzenia um, let's playa, mojego let's playa z podstawki, który jest już skończony. No i zapraszam też do obejrzenia drugiego let's playa, który kontynuuje, cały czas nakręcam z gry Opposing Force. No dobra, wejdźmy do środka, bo tu się chyba niecierpliwi ten pan.
Sorry about that, Calhoun. We've been having problems all over the facility this morning. System crashes, security malfunctions. It's a wonder this whole place hasn't shut down yet.
Catch me later, I'll buy you a beer. Sorry, Calhoun, I'm on duty.
<laughs> Złap mnie później na piwo. Dobra, zobaczymy, co w ogóle Barney musi tu zrobić, jakie ma zadanie, bo widzę, że widzimy, że on pracuje w ochronie. Ciekawe, do czego zostanie przydzielony. Tam za chwilę pójdziemy. Albo od razu tu pójdziemy, zobaczymy, co od nas chcą.
I'm a little busy right now. Calhoun, you know you can't go on duty without your sidearm and uniform.
A, bez uniformu? Nie, mam uniform już na sobie. To nie wiem, o co chodzi. Tam są jakieś y, laboratoria po prostu. No dobra, przejdźmy się w tą, z tej strony jeszcze. Nie wiem, na dół czy tu po lewo? Nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Co jest w tym przypadku ważniejsze? Chyba... Chyba muszę zejść... O! Ha, nie działa. Chyba muszę zejść na dół. Pójdziemy skrótem. <laughs> Dobra, nie ma. To jak Barney się wygłupia, przyszedł do pracy, skacze z tej barierki. Fajna sprawa. No dobra, zobaczymy, co tu nam powiedzą.
Nice of you to show up this morning, Calhoun. Yeah, yeah, I know. Problems with the access system. Hope you're ready for a long shift.
Calhoun? To jest chyba nazwisko, czy o co chodzi? Nie no, z tego co wiem, ja jestem Barneyem. Było gdzieś napisane na początku, że ja jestem Barneyem? Chyba było.
I can't access my files. I can't answer my mail. I haven't even been able to get into my office.
I know, sir, I know. We're doing everything we can to get the problem under control. Just give us some time to...
Time? I don't have any more time. If I'm not able to get my report to the administrator in the next hour, then my job will be in serious jeopardy, and I'll make sure that mine is not the only one.
Nie, takie rzeczy, takimi rzeczami się tu zajmują.
Shouldn't you be on duty by now? Shouldn't you be on duty by now?
Ogólnie rzecz biorąc, wszyscy tutaj się zachowują tak bardzo bezosobowo, mówią, zauważcie. Co nie tutaj jakieś reklamy, reklamujące rzeczy. Dobra, to mamy ogólnie armory, to jest bardzo ciekawe, żeby tam... O, tutaj, a nie, to jest powrót, przepraszam. Mamy jeszcze jakieś e, inne jeszcze jakieś pomieszczenie i szczerze mówiąc na razie... O, szafki! Poczekaj, szukamy siebie, szukamy siebie. Jakie mogę... Koj nie. To też nie. Mo o, jest Calhoun! Tak, czyli tak ogólnie rzecz biorąc mam chyba na nazwisko. Barney Calhoun, skąd mogłem wiedzieć? No, elegancko, teraz strój założony. Świetna sprawa. A może ja nie jestem jednak Barneyem? To co mi się wydawało? To może ja źle, bo gdzieś chyba źle przeczytałem po prostu, mówiąc, że jestem Barneyem. W takim razie. Nie, no to musi być Barney, no nie może być inaczej.
No dobra, mniejsza o to, mniejsza o to, kim ja jestem tak naprawdę w tej części. Jestem w każdym razie strażnikiem, zacznijmy od tego. Ale jeśli jest, nie jestem, jestem Barneyem, to was okłamałem, więc za to przepraszam. Ale to się jeszcze okaże, potem poczytam o tym dokładnie.
Uh-oh, now what? Looks like some people are having problems with the main access lift in Sector G.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Why don't you go over there and see what you can do?
No dobra, pójdę tam, zobaczę, o co chodzi. Może coś ważnego, ale na początku do Armory. Hmm. No dobra, pójdziemy. Dobra, chodźmy. Co tam? Zobaczymy, gdzie nas, gdzie nas, gdzie nas zawiezie ta winda. I teraz się coś stanie. Czy jeszcze nie teraz? Nie, jeszcze jest spokój. Byłem tutaj? Momencik, to mi się... O, mogę tutaj przejść. Moment, bo... A pójdę w drugą stronę jeszcze zobaczyć, co jest grane, żeby tu z każdą stronę... O, tu też mogę. To pójdźmy tu na razie. Co to jest? Jakaś baza ochrony. O, patrzcie, tu jacyś ludzie pracujący. O, wiozą tę całą maszynkę. Ale super. No dobra, już widziałem to, już możecie pominąć. Jak z tego wyjść? O, samo wyszło. O, strzelnica. Pewnie sobie jeszcze się trochę pobawimy na strzelnicy. Ja tam zaraz z chęcią pójdę sobie trochę potrenować. Nie powiem, że nie. W ogóle to jest standardowa latarka, ale super. O, jest chyba Gordon.
Good morning, Gordon.
O, kojarzycie ten moment? Był znowu ten moment, tym razem Gordon mnie nie widział. Ja trochę tutaj bardziej aktywnie chodziłem oczywiście. To było tak trochę metaforycznie pokazane, bo Gordon praktycznie w tym momencie skakał i po prostu biegł. Ale faktycznie good morning powiedziano mu. Teraz jeszcze jest bez kostiumu. Czyli jeszcze trochę, jeszcze do eksperymentu trochę zostało. Jako Barney z przyszłości albo Calhoun, kimkolwiek jestem. Ja wiem, że wydarzy się coś strasznego, <laughs> bo widziałem przyszłość, co nie? I po prostu Calhoun aż wylicza moment, kiedy dojdzie do wielkiego eksperymentu. Szkoda, że nie może ich powstrzymać. No niestety nie miał okazji, żeby się z nimi porozmawiać. Gdyby mógł z nimi porozmawiać, to na pewno by porozmawiał z nimi tak, żeby powstrzymał ich przed przeprowadzeniem tego eksperymentu. Muszę ich ostrzec! Krzyknąłby. I pobiegł. Ale tego nie zrobi, bo tak naprawdę Barney, czy tam Calhoun, o tym nie wie. A może to jest, może nazywajmy go Barney, jakoś tak milej o wiele. Porozmawiajmy z tym panem.
How's it going? Here you go, Calhoun.
Calhoun!
I know you're not on the schedule for a couple more days, but if you want to squeeze in a few shots in the range, there's plenty of room.
<laughs> Zajebiście, dobra, czas kogoś zabić. <laughs> Kahun. Ja może jestem tym Barneyem, ale jest szansa, że jestem Barneyem, ale jestem też Kahun. A może po prostu ksywkę Barney dodano mu później. W każdym razie jestem Kahun. Tego jestem, mogę być pewien, że Kahunem na pewno nie jest, jestem. Ale wiecie co, nie mam łomu. To źle. <laughs> Gordon Freeman, dopiero też Gordon Freeman, poczekaj, nasz y, Shepard miał łom w sumie. Czy Kahun miał łom? Czy Kahun? Kahun nie wiem, czy miał łom, czy będzie miał łom, bo Shepard na przykład będzie miał. Shepard w ogóle trochę później występuje jeszcze, ja jestem jeszcze wcześniej. Ja jestem teraz w etapie, kiedy Gordon Freeman jeszcze eksperymentu nawet nie zaczął. No dobra. O, jak zajebiście, patrzcie, wszędzie porozrzucali trochę amunicji. No dobra, czas się pobawić. <laughs> Nie mogłem się powstrzymać. <laughs> Przepraszam. W ogóle zobaczcie, co on robi, jakieś mydło trzyma. Nie, on pączka wpieprza, dlatego taki gruby jest. To pewnie ten gościu, który pamiętacie? I grając Shepardem spotkaliśmy już tego grubasa. <laughs> Nie no, za, za daleko jest. <laughs> Za daleko. Patrzcie na to, z tej perspektywy trafimy? Patrz, headshot! I teraz tu. Headshot, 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 headshot. Headshot! Pięknie żeśmy ich pokazali, no. No dobra, teraz kiedy już jesteśmy powyćwiczeni, możemy spadać. Coś mi powiesz? Nie przeglądaj tych pornogazetek, tylko pomóż mi. Dobra, to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o gadkę. Dobra, trening został przeprowadzony, możemy wracać na pozycję, czyli chyba... Kur...
All have to wear these ridiculous ties.
W ogóle, kurczę, znowu muszę chyba lecieć windą. Dobra, trudno, polecimy. Poszliśmy tu na chwilę na trening. Mamy broń i teraz możemy lecieć tam, gdzie ten strażnik jeden nie chciał nam drzwi otworzyć, więc teraz tam pójdziemy właśnie. Widzicie, ten pierwszy etap to jest taki właśnie dochodzenia wręcz. O, o. Nie, ten, a może? <laughs> Nie myślałem, że mogę tam wskoczyć. O, już wiem. Co mi powiesz? Nic? O ty. Włączymy tu jakiś alarm może? Nie, tym razem nie ma alarmu. Nie, to nie to co w jedynce, te, takie easter eggi można by powiedzieć. Czy tam żarciki takie, a nie, to nie ta strona, przepraszam, pomyliłem się. Tędy mam iść. O, mam wrócić w ogóle się. Dobra, lecimy. A gdybym tak kogoś załatwił jako tajny agent? O, jakoś tak? Tu chyba był, uwaga. <laughs> Niestety to nie działa w każdym przypadku, ale... Automat też jest niezniszczalny? Naprawdę? O Boże, masakra.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Ale dobra, przynajmniej można naciskać puszki. Dlaczego to jest nie... <laughs> niezniszczalne?
Po prostu to jest dopiero nieracjonalne. No dobra, mniejsza o to. Idziemy do lapsów. Otwórz mi.
Have a good one, Calhoun.
<laughs> Kahun, tak śmiesznie na niego mówią. Kahun. Idziemy, idziemy z tym koksikiem. To jest Barney Cahoon, ja wam mówię, to nie jest imię, to jest Barney. Barney to jest imię, co nie? A Cahoon to jest nazwisko. Mówią wszyscy do niego po nazwisku. Taka jest prawda. Mhm. Usłyszałem, że to jest Barney, to to musi być Barney. Naprawdę. Hmm, doktorek?
Hello there. Shouldn't you be guarding some donuts and coffee right about now?
Cześć, cześć.
Most of the simulation results are perfectly acceptable, you know.
Bardzo interesujące, ale wiesz co, w sumie ogólnie rzecz biorąc zabiłbym cię. Po prostu. Dla rozrywki. Jestem Cahoon, Barney Cahoon. Tak samo jak Gordon i Shepard objawiam dziwne zainteresowanie zabójstwami bliskich mi osób, które popie...
That's
które... niewinnych osób, zacznijmy może od tego, które rzekomo ze mną współpracują. To jest takie hobby, sam rozumiesz. Hobby trzeba zaspokajać, ale niestety nie zrobię tego, dlatego że jeszcze nie było incydentu, więc yy, niestety zostałbym od razu skazany na game over, gdybym cię teraz zabił, ale wiedz, że wrócę tutaj.
hidden my glasses again.
Jak się nazywasz? Stanisław? Władysław? Zbyszek? Możesz być Zbyszkiem. Wrócę tu, Zbyszku, i dokończę swe dzieło. Ha, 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 ha. O cholera.
You thinking what I'm thinking?
Perhaps. Don't you have your own job to be doing?
I'm a little busy right now.
Ojeju, zajęci są, jecie, co oni są niemili dla mnie. O, komputer nie działa.
Don't you have more important things to be doing?
No wiecie co, dlaczego są tacy wszyscy dla mnie niemili? Ja tu chcę porozmawiać jak człowiek z człowiekiem, a tu nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
If you're waiting for the tram to Sector G, then you're probably better off walking it. I overheard someone say that all the trams on this end of the facility are having problems.
Co tam mówisz ciekawego w ogóle? Zobaczcie, nowe wdzianko, takich nie było w poprzednich częściach. O, ciekawe, czy ten mógłbym się dostać. Chyba nie. <laughs> Z tamtej strony pewnie by dało się to rozwalić, ale nie z tej. Dobra, transport raz. O! Jakieś przejście. No dobra, włazimy tutaj. Nie wiem dlaczego. W jakim celu? Czyżbym po prostu to jest mój jakieś takie miejsce mojej pracy? Na dzisiaj? Ciekawe, gdzie Gordon jest w jakim momencie. Może już eksperyment prowadzą, a ja nic o tym nie wiem. Jak się eksperyment prowadzą, to na pewno zaraz jakieś trzęsienie ziemi poczuję. Jeśli eksperyment jest teraz prowadzony. Mhm. Zobaczycie, że tak będzie. I wtedy się zacznie dopiero. O, ciekawe co to. O, coś włączyłem. No smoking. Rozwaliłbym tą skrzynkę.
Ach, sukces, ale nie opłacało się rozwalać. Po co ja to... Nie wiem, po co ja to włączyłem, mniejsza o to, na pewno to mi się przyda w życiu. O, jakiś taki ciemny korytarz, ludzie, naprawdę? Gdzie ja jestem? Wszedłem do jakiejś takiej opuszczonej części Black Mesy. Ale pamiętamy, że jeszcze jest przed incydentem, więc jeszcze nic mi nie może się tutaj stać. To jest teren całkowicie niezamieszkany. Nie ma tu żadnych obcych, nie ma tu też żołnierzy, którzy mieliby mnie ucieszyć, więc jest spokój. Jeszcze. Ale broń już na wszelki wypadek mam, bo, bo ja wiem, ktoś może będzie chciał się włamać. O, też mi to jest po prostu genialne czasami. G-Man! I co? Teraz on się... Ej, wracaj tu, tchórzu! Jeju, jak się cię... A masz, a masz, giń! Nie. No, został, jest trochę ranny. <laughs> W ogóle śmieszna sprawa, zamiast zawsze ten pociąg się zatrzymywał, kiedy coś tędy jechało, ale teraz się nie zatrzymał, teraz G-Man jechał, to pro, prze, prze, przyjechał. Ach, ten, ten po prostu G-Man znowu w każdej części czy to dodatku jest G-Man i on zawsze coś knuje. W Opposing Force też jako Shepard grają, też go kilkakrotnie razy spotkałem, to nie są żarty. O nie, nie, to jest poważna sprawa. Poważna. Ho, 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 dobra, lecimy. Jeszcze nie było, jeszcze Gordon Freeman pewnie zaraz będzie prowadził eksperyment, albo już prowadzi eksperyment, zaraz się coś stanie, zobaczycie, jestem tego pewien. Zaraz się coś stanie, zaraz jakieś trzęsienie ziemi będzie. Mhm. Tutaj? Tutaj będzie trzęsienie ziemi? Au. Może tutaj. Boże, mam wrażenie, że wszystko wygląda tak samo. Dobra, mniejsza o to, lecimy tutaj. Wezmę sobie jakąś puszkę, bo strasznie mi jest... Spragniony jestem, może być. No i chodźmy. O, jakiś ten, rozpiska. Eee, poczekaj, lina, lina, lina żółta, tak? Yellow line. Administracja, dobra, idziemy tam, będziemy czytać jakąś instrukcję. O, tu się pewnie coś stanie. Pewnie w tej windzie.
Well, it's about time. We don't pay you people to mosey around at your own convenience.
To za głupie gadanie. Będziesz mi tu mówić, że nie płacisz mi za coś? He? He? Kahu, nie igras, nie bawi się w litość. No dobra, niestety muszę go oszczędzić, bo w przeciwnym razie będzie game over, ale już niedługo. Już niedługo.
Well, it's about time. We don't pay you people to mosey around at your own convenience. Make this thing work so we can get on with this miserable day.
<laughs> Tak koło ucha mu strzeliłem, ale nic sobie z tego nie zrobił. Dobra, <laughs> na które piętro? Na trzydzieste. Raz. O, przepraszam! Kurde, chciałem mu koło ucha strzelić, nie, nie trafiłem. Ach, no bywa czasami. Spróbujmy jeszcze raz, trochę za blisko.
Haha, nie, nie drgnął nawet. Trochę, znaczy trochę drga, drgają w sumie. Pewnie z powodu od windy. No ale co zrobić? W takie warunki. W takich warunkach przyszło mi pracować. Pewnie Gordon prowadzi teraz eksperyment. No, pewnie to dlatego to jest zwarcie.
Oh no. It's probably those anomalous materials people again. Always pushing their equipment too hard, dabbling in who knows what. I'd be surprised if there's one good brain among them.
No, prąd chyba wysiadł w ogóle. Przez tych panów, że teraz prowadzi Gordon eksperyment. Teraz pewnie jest przy momencie... Właśnie się chyba stało. Zaczęło się. No to się teraz dopiero porobi miazga.
My goodness.
Co do cholery się dzieje? Chciałem też go zabić. Nie udało mi się. Ja cię kręcę, jaka miazga. No to koniec. No to koniec. Apokalipsa. <laughs> Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. No to koniec. Coś czuję, że wszyscy zginą. Wszyscy! Łącznie z nami. To jest nasza śmierć. Nasza śmierć. Nasza totalna śmierć. Nie ma ucieczki. Nie ma ratunku. Co się stało? Żegnaj! Cholera. Jest muzyczka. Niczym Shepard teraz leży. Znowu się obudzę w szpitalu. Czy też nie? Ja żyję. Ja cię kręcę. Przeżyłem, a ci nie za bardzo. Mogłem ich zabić. Oszczędziłbym ich cierpienia. Ej, posłuchajcie tej muzyki w ogóle w tle jaka gra. Jest klimat. I to jeszcze jaki. Zaczęło się. Piekło właśnie się rozpoczęło. Dobra, tutaj mamy pistolet na szczęście, więc sobie z tymi panami poradzimy. Jeszcze zabijmy drugiego, żeby nam... Dobra, chyba tylko tu dwa były. To więc tak wygląda piekło. W ogóle posłuchajcie tej muzyki przez chwilę.
Jak na Half-Life'a to niezwykle klimatyczna muzyka teraz gra, taka dopasowana do sytuacji niebezpiecznej. Dobra, widzę tu dwa przejścia, zobaczmy, czy to jest otwarte właściwie. Dobra, to jest zamknięte. Dobra, ogólnie rzecz biorąc, stało się to, co się stało. Gordon zrobił to, co zrobił w podstawce. Znowu popełnił ten głupi błąd, Boże. Niestety Barney czy tam Haku go nie uratował, nie ostrzegł go i niestety tak się stało, jak się stało. No dobra, co się wydarzy dalej? Dowiecie się już w następnym odcinku, na który bardzo serdecznie was zapraszam. A póki co życzę wam miłego dnia i do usłyszenia. Cześć wam!